To jest hit! Leszek Miller swoją wypowiedzią na maksa wkurzył całą tuskowo-unijną elitę. Musisz to zobaczyć.
Gdyby Putin był taki mocny, jak tu sobie w Polsce często ludzie wyobrażają, to on przez tyle lat męczy się z taką biedną Ukrainą i robi postępy praktycznie rzecz biorąc bardzo małe. No to gdzie? To, to gdzie on ma iść, iść na Europę? Z tym, co ma? A przecież nie, przecież nie będzie silniejszy.
No niektórzy eksperci przekonują w różnych studiach telewizyjnych, że jest wprost przeciwnie, że on będzie to robił na zasadzie długiego marszu.
Wie pan?
Zna pan to przecież.
Tak, tak, tak. Tylko trzeba mieć sprzęt, ludzi i pieniądze. A zwłaszcza pieniądze, których nikt nie ma za dużo, prawda? Ale wie pan, wie pan, jest jeszcze jedna. Nie wiem, czy pan oglądał taki film, który zrobił na mnie spore wrażenie. Pokój wyładowany dynamitem. Polecam panu. Tam jest taka e, political fiction e, historia o tym, że rakieta z ładunkiem termojądrowym leci na Stany Zjednoczone i pokazane są te wszystkie procesy, i tak, ale na końcu jest taka oto scena, że jadą autobusy, autokary, specjalne autokary z ludźmi, którzy wjeżdżają do specjalnych schronów, a inni zostają. To po której stronie chciałby pan być?
No, no ale panie premierze, no,
Nie, nie, bo wie pan, bo jak ja, jak ja słyszę niektórych polityków na Zachodzie, to ja mam wrażenie, że oni uważają, że oni będą w tych autokarach. A ja myślę o ludziach, którzy zostaną na zewnątrz.
no rozumiem ten rodzaj idealizmu, ale pan doskonale
Idealizm to jest czysta polityka.
Zgadzasz się z byłym premierem? Napisz tak lub nie w komentarzu.